Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a dzisiaj dziewięć rad biznesowych, które udzieliłbym sobie, gdybym chciał zacząć biznes przed dwudziestym rokiem życia. Jeżeli jesteś młody, ambitny, myślisz o prowadzeniu własnej działalności gospodarczej, chciałbyś mieć firmę, być przedsiębiorcą, to dzisiaj dziewięć rad biznesowych dla ludzi młodych. Jedziemy z tematem. Punkt pierwszy. Przestań w życiu być ofiarą. Jeżeli chcesz cokolwiek osiągnąć, musisz zawsze brać odpowiedzialność na siebie. Jeżeli coś ci nie wyjdzie, a tak się będzie zdarzało, to szukaj przyczyny w sobie. Bo w tym momencie przestajesz być ofiarą, przestajesz uważać, że to jest winny rząd, koronawirus, inne czynniki, tylko uważasz, że jesteś ty winny, bo czegoś nie dopilnowałeś, czegoś nie zrobiłeś. Przykładowo, idziesz ulicą, ktoś cię napadł, okradł, tak? Wydaje się, że to nie jesteś winny ty, tylko jest winny napastnik. Po części on jest winny. Ale gdybyś w tym momencie potrafił e, jakieś sztuki walki, byłbyś przygotowany, to nie doszłoby do takiej sytuacji. Albo gdybyś miał ze sobą broń. Wiem, że niektóre sytuacje są bardzo trudne i trzeba je analizować indywidualnie, ale w wielu wypadkach to ty powinieneś być siłą sprawczą, to ty powinieneś mieć właśnie na sobie tą odpowiedzialność. Jeżeli coś ci nie wyjdzie, nie szukaj przyczyn na zewnątrz, tylko pomyśl, co ja mogłem zrobić, co ja mogę teraz zrobić, żeby tą sytuację rozwiązać. Bo przejdźmy teraz do punktu drugiego. Biznes to jest rozwiązywanie problemów. Jeżeli uważasz, że biznes jest taki sam jak etat, to się mylisz. Biznes to jest rozwiązywanie problemów. Będziesz cały czas miał problemy i cały czas będziesz musiał je rozwiązywać. Problemy będą różne. Na początku to będzie brak kasy, brak powtarzalnego modelu sprzedaży. Potem problemy mogą być zupełnie inne. Czyli na przykład skąd pozyskać fundusze na dalszy rozwój, albo jak wejść na rynek zagraniczny, albo jak stworzyć procesy i procedury, jak się skalować. Więc na każdym poziomie biznesu będą inne problemy. I cała magia biznesu polega na tym, że chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby rozwiązywać te problemy. Jeżeli ty nie kochasz tego, nie kochasz rozwiązywać problemów, to tak naprawdę się nie będziesz rozwijał. Co więcej, jeżeli chcesz się rozwijać, to musisz mieć problemy. Musisz popełniać błędy. Musisz szukać rozwiązań. Zobacz, jak jest z siłownią. Jeżeli będziesz chodził na siłownię i będziesz cały czas dźwigał ten sam ciężar, to na początku będziesz miał jakiś progres, ale ten progres się w pewnym momencie zatrzyma, ponieważ organizm przyzwyczaił się do pewnego obciążenia. I kiedy pojawiają się problemy, pojawiają się wyzwania, e, czyli na przykład zwiększasz obciążenie na siłowni, to automatycznie masz progres. I tak samo jest w biznesie. Kiedy ty będziesz miał problemy i ty będziesz te problemy rozwiązywał, potem pojawiają się następne, ty je znowu rozwiążesz, to nie dość, że będziesz przechodził dalej, będziesz miał dalszy rozwój, to po prostu będziesz dalej w tej grze. I tak naprawdę to, ile zarabiasz, to kim jesteś, jak twoja firma sobie radzi, to jest tylko efekt tego, jak ty dobrze rozwiązujesz problemy.
Problemy zawsze będą w firmie. Powie Ci to każdy przedsiębiorca i musisz pokochać tą grę. Nie wynik, nie rezultat, tylko pokochać tą grę. Punkt trzeci. Studia są przereklamowane. Większość z Was uważa, że trzeba skończyć jakąś ekonomię, żeby być przedsiębiorcą, co oczywiście nie jest prawdą. I teraz tak, mam takiego znajomego, nie będę wymieniał z imienia i nazwiska, który miał dobrze prosperujący biznes internetowy. Naprawdę dobrze prosperował i wpadł na pomysł, że skończy takie elitarne studia biznesowe. No i generalnie um, kosztowało go to kupę kasy. Skończył te studia i czy jego dochód się w jakikolwiek sposób zwiększył? Nie. Nie. Studia są przereklamowane. To, że Ty masz umiejętności prowadzenia, nie wiem, wielkiej firmy, to nie oznacza, że tą firmę wielką będziesz prowadził. Bo jedno to jest e, mieć wiedzę, umiejętności, a drugie to jest robić coś więcej. E, przekraczać pewne bariery, e, być w strefie, e, być poza strefą komfortu. Więc to, że Ty pójdziesz na studia, zdobędziesz nawet najlepszą wiedzę, nie oznacza, że cokolwiek zrobisz. To jest tak samo jak z kursami. Jest kurs A i B. Znaczy, może tak, jest kurs A i A. Dwa te same kursy. Dwóch różnych studentów. I oni skończą ten sam kurs i będą mieli różne efekty. Jeden może mieć spektakularne efekty, zarabiać kupę kasy, a drugi nie będzie miał żadnych wyników. Czy to jest wina kursu, skoro dostali ten sam kurs? Oczywiście, że nie. To jest efekt tego, że jeden coś robił dalej, miał odpowiednie nastawienie, świadomość, kierował się odpowiednimi regułami działania, podejmował kolejne kroki, wychodził poza strefę komfortu, a drugi tylko zdobył wiedzę i stał w miejscu. Albo spróbował i odpuścił, kiedy pojawiły się pierwsze opory. Więc jeżeli uważasz, że potrzebujesz studia, to jesteś w błędzie. Punkt czwarty. Zaangażuj się w jedną rzecz. Bardzo często jest tak, że ludzie chcą od dziewiątej do siedemnastej iść do pracy na etacie, a potem robić biznes, czyli robić biznes po siedemnastej. Jeżeli uważasz, że odniesiesz sukces w takim, w takim stylu, to Cię rozczaruje. Oczywiście na początek warto mieć albo oszczędności, żeby wystartować z biznesem, albo pracować dla kogoś, żeby mieć dopływ pieniędzy. Ale jeżeli Ty już znajdziesz jakiś powtarzalny model sprzedaży, przetestowałeś rynek, przetestowałeś produkt, masz pierwszych klientów i nie zrezygnujesz z pracy na etacie, to nie osiągniesz sukcesu. Gwarantuję Ci to, albo ten sukces będzie bardzo mały. Musisz się zaangażować w jedną rzecz i poświęcić jej w stu procentach. Bo nie można być tak naprawdę tu i tu, jedną nogą tu, a jedną tu i osiągać sukces, tak? Tego się nie da zrobić. Yy, taki gościu, Mike Gary w Stanach, trener fitness. On e, pracował jako trener tam na etacie, tam powiedzmy od którejś godziny do którejś i po godzinach rozwijał swój biznes e-bookiem e, True About A B S. I teraz tak, e, zarabiał pięć tysięcy dolarów miesięcznie na tym e-booku, czyli fajnie. Ale w pewnym momencie doszedł do takiego punktu, w którym na tym e-booku zarabiał więcej niż jako trener. I miał tutaj bardzo trudną decyzję do podjęcia, ponieważ musiał zrezygnować z jednej rzeczy. I oczywiście zrezygnował z tego, żeby być trenerem. Gdyby robił jedno i drugie, Tu by miał piątkę, tu by na przykład miał, nie wiem, cztery i pół i fajnie by mu się żyło. Efekt był taki, że poświęcił cały swój czas jednej konkretnej rzeczy i nie zarabia pięć tysięcy dolarów miesięcznie, tylko milion dolarów miesięcznie na e-booku, bo poświęcił się temu w stu procentach. I okej? I oczywiście to nie jest tak, że rzucisz pracę i ty też będziesz miał takie wyniki, efekty. Nie, tak to nie działa. Ale ja na przykład robiłem tak, że chodziłem na studiach i rozwijałem biznes, ale potem robiłem tak, że cały czas kombinowałem, jak na te studia nie chodzić, żeby być jak najmniej na tych zajęciach, a jak najwięcej w biznesie. I bywało tak, że szedłem na, na ósmą na zajęcia, o jedenastej wracałem i tylko robiłem biznes. A potem zaraz, e, jeszcze było tak, żebym po prostu studia pewnie rzucił, tylko e, zostało mi chyba pół roku do, do, do końca, więc jakoś to starałem się godzić. Gdy rzuciłem studiami, zdałem e, studia, zająłem się w stu procentach biznesem i też moje dochody momentalnie eksplodowały. Więc też mogę Ci to powiedzieć z mojego własnego prywatnego doświadczenia. Punkt piąty. Nie słuchaj owiec. Jeżeli jesteś wilkiem, nie powinieneś słuchać owiec. Owce będą Ci mówiły, jak masz prowadzić biznes, będą dawały Ci dobre rady i tymi owcami mogą być ludzie, których kochasz. To może być Twoja żona, Twoja mama, Twoja babcia, Twój przyjaciel. Jeżeli ci ludzie nie są przedsiębiorcami, którzy osi-, osiągają wyniki, efekty, mają sukces w biznesie, nie powinieneś ich w ogóle słuchać. Naprawdę środowisko ma ogromny wpływ na to, kim jesteśmy. Nie bierz rad od kogoś, kto nie jest dalej niż ty. Więc niekoniecznie musisz słuchać swoich najbliższych znajomych, przyjaciół, rodziny. Ok? Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, musisz szukać, szukać ludzi, którzy osiągnęli sukces tam, gdzie ty chcesz osiągnąć sukces. Ludzi, którzy są dalej, którzy wykonali pewną ciężką pracę. Kolejna bardzo ważna kwestia to jest taka, żeby nie próbować tym ludziom już zaimponować w momencie, kiedy masz pieniądze. Nie imponuj komuś, kto ma mniej pieniędzy od ciebie. Po co to robisz? Skup się na biznesie, na rozwiązywaniu problemów, żeby mieć jeszcze więcej pieniędzy, jeszcze więcej wolności i jeszcze więcej rezultatów. Punkt szósty. Cash flow jest tak naprawdę wszystkim. Jeżeli chcesz odnieść sukces w biznesie, musisz mieć cash flow, czyli musisz mieć powtarzalny model sprzedaży. Jeżeli jesteś w biznesie internetowym i szukasz takiego modelu, link masz pod tym nagraniem. Dołącz do mojego wyzwania dwadzieścia jeden dni, a ja Ci pokażę, jak to robię u siebie. Cash flow jest bardzo ważny, szczególnie na początku. Kiedy firma, y, rusza, to pierwszą rzeczą powinno być opracowanie powtarzalnego modelu sprzedaży, czyli musisz mieć jakiś sposób na przyciągnięcie klientów, na to, żeby płacili Ci i do Ciebie wracali. To jest powtarzalny model sprzedaży. Netflix na początku sprzedawał płyty D V D, co było ok, ale bali się konkurencji ze strony Amazonu, tak? Więc musieli znaleźć coś unikalnego i wtedy wpadli na model subskrypcyjny, gdzie wysyłali ludziom filmy w formie subskrypcji. I to był powtarzalny model sprzedaży. I oczywiście do tego czasu by parę razy zbankrutowali, gdyby nie mieli kapitału z zewnątrz, ale udało się. I Ty też potrzebujesz właśnie cash flow. To jest podstawa. Ale jak uda Ci się już robić to, co robisz i masz z tego pieniądze, myśl o skali. Myśl o tym, jak się przeskalować. Skoro zarabiasz dziesięć tysięcy miesięcznie, myśl o tym, jak zarabiać sto tysięcy miesięcznie, tak? Cały czas myśl o tym, co możesz zrobić, żeby być jeszcze dalej. Punkt siódmy. Bądź zorientowany na klienta jak Amazon. Amazon wygrał, ponieważ dbał głównie o klienta. Nie o pracowników, ale o klienta. Polecam Ci książkę Jednym kliknięciem, która opisuje początki właśnie spółki Amazon, nie? Która należy do Jeffa Bezosa, najbogatszego człowieka na świecie. I teraz tak. Bezos naprawdę dbał o klientów. Ułatwiał im proces zakupowy. One click upsell, rewelacyjne rozwiązanie. Generalnie dbali o to, żeby klientom się fajnie kupowało. I Ty też musisz w swoim biznesie dbać o klienta. Widzisz, jest bardzo często taka moda, żeby robić kiepskie produkty w bardzo wysokiej cenie. Staraj się mieć jak najlepsze produkty. Niech klienci widzą tą jakość u Ciebie. Niech widzą te rezultaty. Dbaj o klienta, a jesteś w stanie przegonić każdą konkurencję. Bądź zorientowany na to, co klient chce i potrzebuje. Jeżeli tworzysz jakiś kurs, to pod klienta, nie pod Ciebie. To, co jest dobre dla Ciebie, nie zawsze jest dobre dla klienta. Więc myśl w kategoriach, co potrzebuje klient, kim on jest i jak możesz mu pomóc. Jeżeli masz usługę, dokładnie tak samo. Jeżeli masz produkt fizyczny, dokładnie tak samo. Myśl o tym, co klient chce i potrzebuje i następnie mu to sprzedaj. Punkt ósmy. Oszczędzaj pieniądze. Mówiłem to setki razy na tym kanale. Ale to, na co warto zwrócić uwagę, to jest bardzo ważna kwestia, że w młodym wieku jest największa pokusa, żeby wydawać dużo pieniędzy. Wiem, po sobie wydawałem dużo i naprawdę dużo pieniędzy straciłem. W każdym razie, ee, najbogatsi ludzie na świecie mają tą umiejętność, że odraczają swoją gratyfikację. Starają się ją odroczyć jak najbardziej w czasie. Czyli jeżeli firma rusza i firma dobrze prosperuje, to nie ma sensu od razu w całości ją sprzedawać. Chcesz zachować kontrolę. Oczywiście możesz sprzedać część akcji po to, żeby dofinansować tą firmę, ale nie chcesz od razu jej sprzedać i mieć momentalnie gratyfikację. I tak samo jest z innymi kwestiami. Nie chcesz wydawać ciężko zarobionych pieniędzy na głupoty. Chcesz je zostawić w spółce, żeby je ponownie zainwestować, żeby być jeszcze większy. I ci, którzy osiągają najwięcej w biznesie, paradoksalnie najmniej próbują zaimponować innym, a najwięcej e, inwestują w rozwój siebie i swojej spółki. Więc jeżeli chcesz cokolwiek w życiu osiągnąć, to pamiętaj o tym, żeby nie próbować zaimponować nowym telefonem, samochodem, koszulką, tylko o to, o to pamiętaj, żeby zainwestować te pieniądze ponownie, żeby pracowały na Ciebie. Punkt dziewiąty. Koncentracja to jest najsilniejsze paliwo, jakie potrzebujesz. Widzisz, oglądasz mój kanał, oglądasz jakieś tam moje materiały, dochodzisz do wniosku, dobra, zrobię ten biznes, tak? Chcę go zrobić. Potem wracasz, nie wiem, do domu, rozmawiasz z mamą, z babcią, z ciocią, z kolegą i mówią ci, wiesz co, nie uda ci się. To jest, to nie jest dla ciebie, idź na studia.
I w tym momencie dochodzisz do wniosku, że mogą mieć rację. To jest tracenie koncentracji. Albo okej, zrobię ten biznes, dzisiaj zacznę, coś zacznę, zrobię pierwszy krok, a wieczorem dochodzisz do wniosku, odpalę Netflixa, tylko jeden serial. Albo odpalę tą grę i tylko pogram. Naucz się koncentrować na tym, co jest ważne. Miej wizję, dąż do tej wizji. I teraz tak, bardzo ważne jest to, żeby rezygnować z pewnych przyjemności krótkoterminowych i rezygnować z pewnych nawyków, na przykład oglądania co wieczór jakiegoś, nie wiem, gry o tron czy coś, nie? Nie wiem, nawet tego, nie wiem, co to w ogóle jest tak naprawdę. Słyszałem o tym tylko, ale nie, nie wiem, bo mnie to nie interesuje. Mam ważniejsze rzeczy do roboty w życiu niż oglądanie seriali. Więc jeżeli chcesz coś osiągnąć, to pamiętaj o tym, żeby się nad tym skoncentrować i w stu procentach poświęcić, dać sobie tą możliwość, a wtedy zobaczysz, że wszystko się ułoży. Mam nadzieję, że te dziewięć punktów totalnie zmienią Twój sposób myślenia. Jeżeli jesteś młody, daj mi znać w komentarzu, napisz mi, ile masz lat, o czym myślisz, jaki masz pomysł na biznes, napisz to w komentarzu, dołącz też do naszej grupy. No i oczywiście proszę Cię o subskrypcję, e, subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i teraz przejdźmy do następnego materiału.